Grób Agamemnona, czyli Skarbiec Atreusza, był gigantycznym grobowcem, tolos. Budowla jest sklepiona pozorną kopułą. Zbudowano ją w epoce mykeńskiej w pobliżu Myken. Do grobowca wchodzi się prostym i niezadaszonym korytarzem, dromos, długości 35 metrów, którego ściany pokrywają kamienne płyty. Nad wejściem umieszczono otwór, tak zwany trójkąt odciążający. Trójkąt ozdobiony został pasmowym reliefem. Nad drzwiami o wysokości 5 metrów znajduje się 120-tonowa belka nadproża o długości 7 metrów, szerokości 6 metrów i grubości 1 metr i 40 centymetrów. Wnętrze grobowca przykryte jest pozorną kopułą o średnicy 14 metrów i 60 centymetrów oraz wysokości 13 metrów i 30 centymetrów, którą uzyskano dzięki układaniu kolejnych warstw kamieni, w sumie 33, ze stopniowym przybliżaniem ich do siebie, jedynie powyżej nadproża nad drzwiami nie ułożono warstwy kamieni. W miarę budowy kopuły obsypywano ją ziemią, zapewniając stabilność konstrukcji. Po pogrzebie cały tolos wraz z dromosem zasypano ziemią. We wnętrzu skarbca Atreusza od kopuły odchodzi wąski korytarzyk do wykutego w skale małego pomieszczenia, ossuarium, prawdopodobnie miejsca wcześniejszych pochówków. Grobowiec ten był największą budowlą kopułową świata aż do II wieku naszej ery, choć nie była to kopuła w dokładnym znaczeniu, kiedy w Rzymie zbudowano Panteon. Nie wiadomo, kto rzeczywiście został pochowany w tym grobowcu. Sądząc jednak z pozostałości wystroju, była to osoba o dużym znaczeniu. Grobowiec został obrabowany jeszcze w starożytności. Zachowały się fragmenty reliefu, m.in. przedstawiające byka, gwoździe z brązu służące najprawdopodobniej do zamocowania ozdób na ścianach i fragmenty kolumn. Większość odnalezionych reliefów i ozdobnych kolumn znajduje się w zbiorach Muzeum Brytyjskiego w Londynie. Skarbiec już w XIX wieku był miejscem chętnie odwiedzanym przez podróżników. Odwiedził go m.in. Juliusz Słowacki.